Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy. No okej, tutaj chyba weźmiemy to szybką klepę. Skywars. Okej, graj w Skywars, zobaczymy. <laughs> Klasy i tak na razie nie wybrać nie mogę. Ja mam napisaną ilość monet. Nawet nie widzę w sumie. Dobra, ale musimy chwilę poczekać. Okej, tu widzę na 4 osoby jest, tak? Okej. Więc to będą takie dość szybkie Skywarsy. Ale zobaczymy, zobaczymy. No. <sighs> Więc kolejny odcinek z minigierek. Ło! Jakaś śmieszna mapka. Dobra, więc no mówię, takie małe Skywars to są. Znowu jesteśmy na derpmc. Okej, i zaczynamy. Co? Mogę przywołać zombie? Kurde. O, i automatycznie mi się zakładają itemki. No to spoczko. Okej, spodenki też. Czekajcie, sikierka będzie pewnie lepsza. Ile to ma? 9 to ma 4. To będzie lepsze. To ma 6, ale to jest szybsze, pewnie może być lepsze. Dobra, najwyżej sobie dam tak, tak i tak. To damy tak, to sobie od razu... Ojej, jabłko, nie. Dobra. Te jabłka sobie damy tutaj. Dobra. Czemu? A, dziwne to było. Okej. Czy tu jeszcze jakieś skrzynki będą? Tu jest jedna. Ja jej nie otwierałem, nie? Raczej nie. Okej, dużo buteleczek. Pewnie jakieś enchanty będzie można robić. Dobra, czy ja to tam dojdę tak? Czy coś by mnie chciało strzelić? Mam nadzieję, że nie. Wypadł mi stąd. Jabłko zjem. Chodź tu. No nie! Przegrałem! Jedno serduszko zostało! Ja pierdzielę, jestem gównem w tym PvP. <laughs> Halo. Dobra, jeszcze raz bym zagrał sobie. Powrót do lobby. No nie, ja się muszę nauczyć. Słuchajcie, jutro spróbuję zrobić streama rano. Jeśli ktoś będzie chciał być o 6 rano, <laughs> bo wtedy będę miał internet akurat dobry w miarę. To będziecie, to będę pewnie grał w te gierki. To zapraszam od razu na streamka. No to jeszcze raz sobie tutaj zagrajmy. No kurde. A.
No, gościu nie miał HP, ja muszę się nauczyć PvP, popołować, kurde, w tej grze. Trzeba się nauczyć PvP. U, jaki... Nie wiem, co to jest. Chomiczek. Boberek. Czy coś. No dobra. Sobie jeszcze jedną gierkę zagrajmy. Okej, teraz widzę mapa taka troszeczkę inna, taka bardziej statkowa. Okej. Też muszę patrzeć, co te itemy mają sobie. Okej, to ma ostrość 1. Okej, to będzie lepsze. To. Jabłuszko mogę sobie wziąć od razu tutaj. Czemu wyrzuciło mi? Okej, tego mogę od razu użyć. Dobra, zaraz tam pójdziemy i weźmiemy najpierw jeszcze tylko wiadro wody. Okej. Okej, dobra, tutaj szybko nam zakłada itemki, no to chociaż spoko jest. Wędka. Wędki będzie można użyć jakoś tam. 6 obrażeń, 6 obrażeń. Można na razie to zostać nawet. Jedno, ile expa? To. To bym dał tak, to bym dał tak, to bym dał tak, to bym dał tak. Kurde, nie wiem, jak sobie to poustawić wszystko. O, paje! Czy ja dam radę tego tak klepnąć tą wędką? No podejdź bliżej. No, czego dam radę tak? A, zginął. I co? TNT? Koniec gry. Czy ja wygrałem? Jej! <laughs> Co to było? Ale zwyciężyłem, tak? Jakieś monetki dostałem w sumie. Okej. No widzicie, widzicie. <laughs> Jaki głupi meczek. Ale wygrałem. Wygrałem pierwszy meczek, jej. To było świetne zwycięstwo. No ale okej, dobra, czekamy dalej. Czekamy dalej. Okej, więc takie Skywarsy to są szybkie. Powiedzmy. Ja bym sobie ogólnie zagrał takie inne trochę, ale na razie widzę, że tam osób nie ma za bardzo, są tylko w drużynowych. Drużynowe też będzie można pograć. W sumie sporo tu jest tych różnych trybów, więc będzie można w nie wszystkie pograć tak naprawdę. No. Okej, od razu szybko weźmiemy sobie to.
Dobra, teraz wiadro wody, bo wiadro wody się nie przyda, o ile... Czekajcie, to nam się może przydać. Tak, wiadro wody nam się na pewno... Chociaż też może się nam przydać w sobie, co ja gram, że nie przyda się nam. Jakiś łuk by się przydał. Ostrość 6, ostrość 6. W sumie to chyba to samo jest. To się chyba w sumie mniej psuje. Przywołaj zombiego. No i jabłuszka od razu trzeba do, jak będziemy się klepać. Dobra, czy jakieś bloki dostałem? Jeszcze tu mam skrzynkę jedną. Dobra, jakieś bloczki sobie tutaj weźmiemy. Ja bym chciał tą skrzynkę. Odrzut. Odrzut może być taki. Sobie jabłko zjem. O, miał diamentowy miecz, ale mnie zniszczył. Jedno, ja muszę ogarnąć to PvP, nie? Jak to się walczy, jak to się powinno najlepiej walczyć. Bo gościu mnie na dwa strzały, ale w sumie też miał diamentowy mieczyk, więc też mimo wszystko... No, w sumie trochę coś tam więcej mógł bić. Ale kurczę, to nie wyjaśnia tego, że ja jestem gównem w tym. <laughs> Nie, ja muszę tutaj trochę się podszkolić. Bez kitu. Dlatego mówię, zapraszam jutro na live'ika. Ogólnie dzisiaj myślałem, żeby nie zrobić, ale jakoś mówię, nie chciało mi się. Dlatego jutro prawdopodobnie będzie tak, no spora szansa jest <laughs> na to, że będzie. Dobra, szybko sobie to wezmę. Szybko sobie to wezmę. Nie mam żadnej zbroi, to też słabo, ale jeszcze tutaj jedno. Super, że nie mam żadnej. A nie mam, dobra. Tylko pytanie, co mi po tym jednym diamenciku. Chyba za dużo mi nie da. Więcej tego. To będzie dobre. To będzie dobre, to będzie dobre. Tak, chyba będzie git. No nie, nie to, no nie to, wyszedłem z gry. Kurde! Alt-tabowałem grę, no zarąbiście. No nie, no ale to jest... Nie mogę, halo. Weź się coś, pomóżcie ludzie, to. <laughs> Jak tutaj... To nie, ale te kurde rzeczy by się przydały, no nie? Tylko no to jest kurde do kupienia też słabo. Będzie trzeba zdobyć te monetki. W ogóle to jest jakiś, mogę wpisać monety na przykład?
Aha, tak to nie działa, dobra. Nie wiem. Gdzieś pewnie będzie napisane potem, gdzie ja to mam. No okej, jeszcze jeden meczek sobie zagrajmy. Zobaczmy. Ostatnia gierka. <laughs> Widzę, że moja mocna... Bedwarsy i Skywarsy to nie jest moja mocna strona. Ale cóż, zobaczymy. Dobra, to nam się szybko ubiera już samo. Teraz tak. Tu wezmę sobie to. Mieczyk. Okej, jeszcze jedna skrzydła. Dobra, to szybko. Dobra, szybko to trzeba ogarnąć. Ja sobie od razu postawię tego zombiaka. Gościu. Gościu. No, typ. Ile ty, co ty masz za łuk? Nie, to trzeba, ja nie wiem, jak to trzeba klepać, no. <laughs> Ja nie umiem. Dobra, ludzie, słuchajcie, no dzisiaj to będzie tyle. Znaczy na dzisiaj. Jeszcze możliwe, że jeden filmik jakiś leci. Bo ktoś mi prosił, żebym zrobił poradnik jeszcze dotyczący Quick Shopa. I być może coś takiego się pojawi. No, a póki co ja wam dziękuję za uwagę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, cześć!